W związku z prowadzonymi pracami przy tworzeniu nowego wyglądu Placu Pokoju w Lęborku został zmieniony termin końca realizacji projektu. Podjęta decyzja była konieczna do wykonania wszystkich szczegółów pierwszego etapu. Koniec prac jest planowany na trzydziestego listopada.
W związku z pierwszym etapem budowy fontanny na Placu Pokoju, który został zlecony do realizacji wykonawcy przebudowy placu, konieczne było przesunięcie terminu realizacji placu, w związku z tym, że niemożliwe jest zakończenie prac we wnętrzu, póki nie zostanie zakończony pierwszy etap budowy fontanny. Termin realizacji przesunięty został na trzydziestego listopada. W chwili obecnej wykonawca kontynuuje pracę wewnątrz placu, układana jest nawierzchnia, zamontowana jest już duża część lampek L E D-owych w nawierzchni placu.
Ponadto dowożone są do centrum miasta elementy wyposażenia małej architektury.
Dowożone są kolejne elementy wyposażenia wnętrza placu, elementy małej architektury. Dowiezione są już ławki, kosze na śmieci, słupki blokujące wjazd. W przyszłym tygodniu spodziewamy się dowiezienia donic na kwiaty, na, na drzewka. Wykonany został pas zieleni izolacyjnej wzdłuż budynku tak zwanego Belwederu, czyli Plac Pokoju dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć. Ten pas zieleni został wykonany zgodnie z zaleceniami Sanepidu, który w decyzji środowiskowej nakazał ochronić mieszkańców tego budynku przed hałasem z miejsc parkingowych. Wykonany został pas zieleni w postaci tuj wysokości dwa i pół metra, które mają utworzyć zieloną ścianę odgradzającą parking od budynku.